Cześć wszystkim, z tej strony QShiba. Dzisiaj zagramy sobie w Dead by Daylight, tym razem zagramy sobie killerem i dzisiaj będziemy grać sobie pielęgniarką. Ma ona zdolność teleportacji, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, niech nam się wczyta. Okej. Dobra, no to zaczynamy. Killerem jeszcze nie graliśmy, przynajmniej na odcinku. Więc sobie spróbujemy, zobaczymy, jak tam w ogóle odcinki się wybiją. Mam nadzieję, że dobrze to przyjmiecie. Oj, chciałem zniszczyć dynię. Dobra, widzę właśnie, że komuś tam generator pękł. Dobra. Spróbujemy tutaj kogoś złapać. Dobra. Ogólnie powiem wam, że bardzo mi się fajnie nagrywa dla was Dead by Daylight. I ogólnie wydaje mi się, że też dobrze to odbierzecie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Z Kiwivim też nagraliśmy odcinek. U Kiwiwiego też wleciał odcineczek jeden. Okej, i... Ajajaj. Niestety nie daliśmy rady go złapać. A tutaj... Okej, trafiliśmy ją. Nie wiem, gdzie uciekła. Uciekła do środka. Okej, prawie znowu ją złapaliśmy. No ale niestety nam się nie udało. Mam nadzieję, że nam nie ucieknie, co się właśnie chyba stało. Okej, teraz widzę tam... Nie wiem, czy jest ona ubita, czy nie. Niestety pielęgniarka jest bardzo wolna, ale ma właśnie ona zdolność teleportacji. I tutaj widzieliście na przykład, co zrobiłem w tym momencie. Okej, zabiliśmy ją. Teraz powiesimy sobie ją na haku. Czy mamy tu jakiś w pobliżu? Dobra, mamy. Okej. Dobra. Teraz musimy znaleźć innych. Tutaj widzę totem. Ale ja nie wiem, co z nim możemy zrobić. Kiwiwi pewnie by wiedział. Jedyne co wiem, to że jako przetrwały możemy go zniszczyć lub... Nie pamiętam, jak to się mówiło, ale polega to na tym, że możemy się wtedy przy tym totemie leczyć w obrębie jakimś tam ogromnym. Dobra, ona tam walczy o życie. Została zabita. Nie wiem czemu. I właśnie w dobrą stronę szedłem. Okej.
Dobra, nikogo na razie nie widzę. Tutaj są dwa generatory. Tutaj jest jeden. Okej. Zaraz mi się wydaje, że ich powinniśmy gdzieś tutaj znaleźć. Okej, trafiłem ją. Jeszcze raz musimy ją trafić. Aj, myślałem, że da radę wejść piętro wyżej teleportacją, no ale jednak się nie udało. Na przykład jak grałem na innych mapach, to tam się dało zmieniać piętra. Ale wydaje mi się, że tutaj się nie da, ponieważ to jest jednak domek, no to. Dobra, gdzie ona może być? Coś tu słyszę. Albo mi się wydaje. Nikogo tu nie widzę. Dobra, chyba na razie nikogo tutaj nie ma. Wszyscy gdzieś poszli. Dalej nie wiem, co to. Dobra, już chyba wiem. Wydaje mi się, że ktoś jest w szafce. Dokładnie tak jak myślałem. I na hak. Okej. Gdzie tu jeszcze ktoś jest? Kogoś słyszałem. A, myślałem, że do tego domku można wejść, a jednak się myliłem. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Do Kiwiwiego też wleciał odcinek, kiedy graliśmy jako ocalali. O, tutaj widzę, nie wiem, co on robi. Chyba się poddał. Akurat na odcinku muszę takich ludzi trafiać. Jedna pani wyszła po tym, jak ją powiesiłem. Tutaj sobie go wieszę drugi raz. Przynajmniej punkty nabiję. No, niestety. Mam nadzieję, że podobają wam się odcinki. Jeżeli coś mam zmienić lub coś poprawić, to piszcie oczywiście w komentarzach. Ja odbieram i te dobre, i te złe komentarze. I nie będę miał z tym problemu. Myślałem, że ktoś go zdejmuje. Dobra, w szafce nikogo nie ma.
Tamten to też umarł. Aż dziwne, naprawili tylko jeden generator i nagle każdy się zabija. Okej, tutaj słyszę, że dość dużo naprawili. Tutaj słyszałem, że ktoś przeskakuje przez okno. Ale nie jestem pewien gdzie. Nawet nie wiem, czy są blisko. Ale zaraz się wszystko okaże. Dobra. Okej, gdzie ona ucieknie teraz? Okej, próbujemy się z nią pobawić. Dobra, i teraz jakby ją tu złapać. Okej. I właśnie to jest dobre w tej postaci, bo pomimo tego, że jest wolna, to jednak ta teleportacja dużo daje. Jest to postać trudna dość, ponieważ no jednak nad tą teleportacją trzeba dobrze celować. Ale jest do opanowania przez każdego. Dobra, tutaj widzę, chciałem oddać energię, emblemy. Znaczy się, ale nigdzie tutaj nic nie widzę. Dobra. Zobaczymy, ile wyjdzie ten odcinek, bo jednak killerem trochę się gra. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco. Najwyżej zagram jeszcze jedną rundę. Okej, teraz tutaj ją mamy. Jeszcze na dodatek jest obita. Poszła do góry. Zeskoczyła. Tylko gdzie ona teraz poszła? Okej, kolejny generator naprawili, niedobrze. Ale zostało tylko dwóch i każdy z nich jest obity. Więc tak naprawdę wystarczy, że jednego zabijemy i drugiego, znaczy powiesimy na hakach. No i w sumie na to wygraliśmy grę. Gdzie oni mogą być? Okej, wyleczyła się, czyli są na pewno gdzieś razem. Okej, gdzie oni mogą być?
A może jednak nie są razem? Może jednak miał apteczkę lub coś w tym stylu? Dobra. <clears throat> Mapa jest dość duża w porównaniu do innych, ale idzie to wytrzymać. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś gry fajne, ciekawe lub coś, co moglibyśmy nagrywać z Kiwivim, albo mógłbym to nagrać sam, to zapraszam do pisania w komentarzach. Okej, widzę ją właśnie. Teleportuję się do niej i drugi raz. Jednak właśnie to jest minus, że po teleportacji ona zostaje jakby osłabiona i przez chwilę nie może iść. No ale jednak musi być zbalansowana postać. Chciałem dynię zniszczyć, ale widzę, że nie mogę. Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Okej. Dobra, niech nam się tu naładuje. Tutaj ich nie ma. Dobra, wydaje mi się, że ten generator skopiowaliśmy, a jednak nie. Dobra. Tak samo jeżeli macie jakieś porady, jeżeli coś źle robię, macie jakieś pomysły, jak mogę zacząć grać lepiej, to oczywiście też piszcie w komentarzach. Zaakceptuję każdy komentarz, nawet ten obraźliwy. I postaram się zmienić na lepsze po prostu. Okej, wydaje mi się, że je słyszałem. Tutaj ich nie ma. Dobra. Tak samo może macie jakieś wyzwania, jakieś challenge, żeby grać jakąś postacią. Na pewno jeżeli staniemy się popularniejsi z Kiwivim, Kiwiwi już jest ode mnie popularniejszy, no ale jeżeli staniemy się we dwóch razem popularniejsi, to na pewno zrobimy jakieś gry z widzami. Na przykład ja kontra czterech widzów, albo widz kontra ja i Kiwiwi. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba, że będzie ciekawie. Okej, tego generatora chyba nie naprawiają. Niestety jak się gra killerem, to jednak runda trochę zajmuje. I bardzo się dłuży każda runda. Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Ani nie mam pomysłu.
No tutaj ich nie ma. Więc nie wiem, gdzie oni mogą być. Pójdziemy jeszcze w tą stronę. Tutaj też ich nie ma. Kurczę, no. Albo mi się chowają. Przynajmniej odcinek będę miał dłuższy. Dobra. Nie wiem, już sam mam, co mam robić. Ponieważ nigdzie ich nie widzę. Nie wiem, czy mam sprawdzać szafki, czy co. Zobaczymy. Nie, tutaj nie. Wątpię, że w szafkach się schowali. Nikomu by się nie chciało tyle w szafkach siedzieć. Okej. Tutaj musimy sobie skopać go. Wydaje mi się, że naprawiam ten generator oraz tamten w środku. Są blisko siebie, są blisko wyjścia. Aj, myślałem. Dobra, ten też uszkodzimy. Może weszli do góry. O, nie spodziewałem się tego. Ale no ciekawie, że ją znaleźliśmy. Bardzo ciekawie. Dobra, teraz jakiś hak bliski. Mam nadzieję, że zdążymy. Jeżeli nie, to trochę się zdenerwuję. Dobra, zrzucę ją. No nie, uciekła nam. Dobra, tam jest jedna, a tu jest druga. Wezmę się za tą. Ciekawe, czy ona może tu jakoś wyjść. Ale wydaje mi się, że nie. Dobra, ona się schowała tutaj do szafki znowu. Tak, nie myliłem się. Ale tym razem... A, nie widziałem wcześniej tego haka. A szkoda. Trochę głupio zrobiłem, bo tak naprawdę to mogłem ją od razu tutaj powiesić. No to co, no teraz skopiemy generator i znajdziemy kolejną. I w sumie no to pewnie to będzie na tyle z odcinka. Bo wydaje mi się, że to będzie wygrana. I nikt nam nie ucieknie. Dobra. Ten generator wydaje mi się, że też będzie chciała naprawić. My tutaj je psujemy, staramy się psuć. Tam jest na tym haku. A, i właśnie ją zdjęła. Ale ja mam na to pomysł. Weszła do szafki. Jestem pewien, że weszła właśnie do szafki.
Tutaj weszła. Tu. Dokładnie. W sumie dla mnie lepiej, jeżeli została uratowana i weszła do szafki, ponieważ ma kolejny hak teraz. I teraz to już serio walczy o życie. I zastanawiam się, czy z czasem... Nie, tutaj nie będzie jej. Dobra, ja nie chcę kampić, pójdę sobie stąd. Bo dla mnie kampienie akurat nie jest zbyt fajne. Dobra, tutaj generator zepsuty. No, widzicie, widzę. Jeden raz. I teraz zależy, gdzie ona pójdzie. Okej, będzie próbowałem uratować. Okej, jedna trafiona. Od razu ją powieszę sobie. Dobra. No, ale raczej będzie to wygrana dla mnie. No, ale w sumie nie ma się co dziwić, jeżeli dwóch w sumie tak naprawdę po pierwszym haku już umarło. Szkoda trochę, że tak wyszło, no ale dla mnie w sumie lepiej. Okej, ja sobie wbiłem właśnie portal. Zobaczymy, jaką nagrodę dostaniemy. Słyszę je gdzieś. Nie wiem gdzie. Możliwe, że tutaj. Dobra, ja już wiem gdzie. Okej. Wyskoczyliśmy. No i one będą gdzieś tutaj. W szafkach. Pięknie. Tak jak myślałem. Dobra. No powiem wam, że nie spodziewałem się, że tyle w szafkach znajdę. Okej, teraz gdzie będzie druga? Oj, trochę głupi błąd popełniłem, bo nie widziałem haka, ale czy zdążę? Zdążyłem. Wydaje mi się, że trochę na styk zdążyłem. Druga będzie w szafce obok? Nie, niestety nie ma. Dobra, ale gdzie jest druga? I teraz niestety, ale ma otwarty włas. Co dla mnie nie znaczy dobrze. Chociaż znajdę go pierwszy, przed postacią, która ma uciec. Wydaje mi się, że ona będzie jeszcze próbowała ukręcić te generatory. Ale nie wiem które. Albo jest schowana gdzieś dobrze. Ten jest zepsuty. Dobra, nie wiem, co już mam zrobić. Nie wiem, gdzie mam jej szukać. Włas gdzieś jest, ale nie wiem gdzie.
Nie wiem, co to było, wyskoczyło mi coś tutaj i dlatego się teleportowałem, pomyślałem, że ona może tu będzie. No w piwnicy raczej się nie schowała, no. No, więc tak jak mówiłem, jeżeli macie jakieś dla mnie porady, bo ja nie jestem wcale dobry w tę grę jakoś, to zapraszam śmiało do pisania w komentarzach tych porad. Okej, nie wiem, co to jest. Wolę się tam teleportować szybko. A dobra, to jest po prostu generator. Tutaj był taki trójkąt i myślałem, że to jest włas czy coś, ale przecież włas się nie pokazuje. Dobra. Gdzie jest ostatnia? Ona na pewno włazu boi się szukać. Może my przynajmniej znajdziemy ten właz. Nie jestem pewien, ale powiedziałbym, że w sobie włas nie może się pojawić gdzieś w środku, a przynajmniej gdzieś na piętrze. Dlatego w takich miejscach nie będę sprawdzać. No ale niestety nie wiem, gdzie jest ta ostatnia. Odcinek wyjdzie trochę długi właśnie przez to. Dobra, gdzie ona może być? Gdzie ona może być? Gdzie może być włas? No już sam nie wiem, co mam zrobić. Tam nie patrzałem. Dobra, jednak nie chciałem tego użyć. Okej, mamy włas. Pięknie. Okej. Głupio trochę zrobiłem. No ale w tym momencie zamknęliśmy włas. Więc wydaje mi się, że pójdzie do tamtego wyjścia. Dobra, tutaj jej nie ma. Tak? Nie ma. Dobra. Myślałem, że ona tam jest, a to była tylko lampa tam nad moim nożem, mieczem, nie wiem, co to jest w sumie. No ale wydaje mi się, że nie ucieknie. Tutaj już dzwony biją. Tutaj też jej nie ma. Nie chcę kampić, bo to niefajne jest w tej grze. Tak mnie przynajmniej Kiwi nauczył. No to zobaczymy, no. Tutaj jej nie ma. Tam jej nie ma. Wydaje mi się, że ona się gdzieś schowała i że pewnie przegra. Już drugi raz bije zegar. Nie wiem, czy tak jest, ale wydaje mi się, że jak jeden raz... O, właśnie ją znalazłem, wydaje mi się.
Gdzie ona jest? A, dobra, ja ją właśnie podniosłem. Dobra, ciekawe, czy nam się uda. Jeżeli nam się uda, to w sumie no to to będzie koniec. I udało nam się. Dobra, więc tym akcentem zakończymy ten odcinek, bo ona w tym momencie przegrywa. Dziękuję wam za oglądanie i czekajcie na kolejny odcinek. Zapraszam was do komentowania i subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału. Trzymajcie się, siema.